Sanity can't get enough. I won't lie, I won't lie, I won't lie, I won't lie to you. I lose my mind. Every time, every time my tongue gets tied, I won't lie, I won't lie, I won't lie, I won't lie to you. I lose my mind. Every time, every time my tongue gets tied to you. Tied to you, tied to you, tied to you. Every time, every time my tongue gets tied to you. Tied to you, tied to you, tied to you. Every time, every time my tongue gets tied to you.
Cześć, witam was w pierwszym odcinku z Forza Horizon trzy. Ja jestem Dark i zaczynamy naszą przygodę. Tak, wiem, cała historia miała być w czerwcu i tak dalej, ale wyszło tak, że była promocja, więc kupiłem po prostu wcześniej, prawda? No. Jak są promocje, to tego się nie omija. Właśnie jedziemy. Praktycznie początek jest identyczny jak w demo, więc nie ma porównania. Aczkolwiek dostrzegam jakieś pewne różnice. Jakość grafiki jest trochę lepsza niż w demo. Dużo lepiej, no i świadomość, że to już jest pełna wersja, a nie tylko próbna, prawda? Więc wiemy, że mamy wszystko. To jest. Oczywiście kupiłem wersję Ultimate, czyli tą ze wszystkimi dodatkami. Tutaj nic się nie zmieniło. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Po prostu taniej mi wyszło. Plus jeszcze taka mała niespodzianka też jest ode mnie, że oprócz tej gry jeszcze dokupiłem jeden dodatek.
Hey, look out, out of my way! I've got eight hundred horses here, I'm not afraid to use them.
A brake overhaul, Warren.
No dobra, no i jedziemy tak jak wcześniej.
I left that thing with you for a brake overhaul.
Oh, g'day, Kira, what'd you say? Something about brakes?
We're taking the Great Ocean Road to Byron. Just please don't do anything stupid.
Widzicie, praktycznie początek jest identyczny. Więc to, co ogrywamy w demo, to jest na pewno pierwsze osiem minut. Nie wiem, jak jest dalej, bo nie pamiętam, czy te samochody później były, czy nie. W każdym razie nie musicie tyle czekać do czerwca, a co najważniejsze, ja nie muszę czekać do czerwca. <laughs> Tam już helikoptery lecą. Wiozą... Yy... Oh shit.
Tam wiozą tych, co nie mogli dojechać. No, Warren. Co, coś ty, Warren, taki zgarbiony. Więc jak widzicie, już sobie pykamy. Jezu, jak ja się ekscytuję tą grą. Jaką to mi przyjemność sprawia. Na razie mam, jakby ktoś pytał, zablokowane trzydzieści klatek. Tak, wiem. Czemu nie sześćdziesiąt? Na razie trzydzieści wystarczy w grze. Nie chcę odblokowywać po prostu. O, i przechodzimy do wyboru postaci.
Boss, the local press are asking for a photo. Help me out here.
Dobra, trzeba było wziąć y, postać, do której jestem najbardziej podobny. No jak jeszcze miałem długie włosy, to może byłem podobny do tej postaci. Ale ona najbardziej do mnie przemawia po prostu. Okej. Fajnie wiedzieć.
Okay, and what should I call you?
Jest Dark? Powiedzcie, że jest Dark. Please. Nie dude. Hmm. Jest Dark Lord. Dobra, to weźmiemy po imieniu, nie? A few moments later. No, w końcu... O, jest. Znalazłem. Ech.
Okay, great. So I'll call you Oscar.
Oscar. Ja nawet w imię mam wpisane auto, prawda? DarkHunters jeden, boss festiwalu.
Hey, Oscar, what do you think of the place? It may not look it yet, but over the summer, you're going to turn this into the biggest Horizon festival the world has ever seen.
I think it's awesome. Thanks.
We have an amazing team keeping the festival running, but everything else is on you. You'll be choosing the type of racing we do, the music we play, and the star drivers we sign. This is your festival. Listen, I know you've just arrived, but the very first event starts in a few minutes, and I've got you the best seat in the house.
You'll be driving the buggy for the launch event against that Jeep. Thought I'd start you off with an easy one. Let you loosen up. What? I said easy, not boring.
No cóż, kto oglądał demo, no to... to wie. Ja już ten wyścig znam na pamięć. Bo żeby w demo pokazać wam po prostu dane samochody, to ja musiałem za każdym razem przechodzić te wszystkie wyścigi od początku. Więc ja ten wyścig jadę po raz szósty.
Wait, whoa, watch over the trees!
Nie, dalej mi się nie znudził. Nie, nie będę wam tego robił, nie będę śpiewał, nie, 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 nie. <laughs> Darujmy sobie. Szkoda tylko, że to auto ma prędkość maksymalną sto sześćdziesiąt. Aczkolwiek powiem wam, że gram na padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I o dziwo, tutaj są te takie wibracje, które są przystosowane do danej nawierzchni i do danej sytuacji, która się dzieje na drodze. Czy nawet jak helikopter nas mija. To o ile w Forzie Horizon jeden to wszystko było takie prostoliniowe, albo wibrzy mocno, albo nie wibrzy,
People live in those houses, watch out!
to tutaj faktycznie odczuwa się, że albo jest lekkie zawibrowanie, albo co jakiś czas zawibruje, czuć wyboje. O dziwo, że odczuwam to nawet na danej ręce, prawda? <laughs> To jest dopiero dziwne. Krokodyle. Jej. Coś cudownego, nie? Ależ ja się jaram tą grą. Uuu. O, znak. Dobra, ale i tak nie był z naszej strony, to nas nie obowiązuje. O, mokre kółka.
Left, left, right!
Już się wysuszyły. Nice.
Watch out for those... Ah!
X D. Żeby nie było, zmieniłem poziom trudności. Tak, nie będę odjeżdżał wrogom na pół kilometra. Dałem y, duże umiejętności, czyli dwa poziomy wyżej. A co mi tam? Jak już się bawić, to się bawić, nie? Jak będę powtarzał, no to trudno. Wy oglądniecie pierwsze podejście.
Yeah. No i znowu ten żółwik w powietrzu. Tak w ogóle to w tym czasie, w którym ja nagrywam dla was ten odcinek, trwa taki fajny wiosenny event Forzathon. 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 No. Coś jak maraton. Forzy.
Okay, Warren. Pilot screen. Call it when you're ready to drop.
W każdym razie polega to na to, że są jakieś wyzwania co jakiś czas.
Righto, there's the finish line. Cut me loose!
Moment. Żeby go wyprzedzić. Są jakieś wyzwania co jakiś czas i w nich można zdobyć samochody za darmo, których nawet niektórych nie ma w grze, prawda? Tak jak lamborghini Sesto Elemento, czy chociażby teraz jest event
What a way to start the party! Keep pulling in fans at this rate and we'll have to start thinking about expanding the festival.
z pewnymi samochodami, który ma nadejść. Więc trzeba będzie to rozgrywać, no cóż.
Nice driving, boss. Name's Warren, resident car tragic. I know you're in charge, but I'm your bloke in the garage. So you need anything car-related, you come to me. Oh, one more thing before we go, though. Kira said you might want to drive the Centenario.
Oczywiście przejedziemy się nim po raz szósty. Zawsze.
We're starting to bring some pretty big name guest drivers into the festival now. Most of them just want a chance to line up next to you. I say we give it to them. There's a driver I've had my eye on around here. Find them, beat them in a race, and we can sign their drivatar up to the festival lineup.
To twój Horizon. No dobra, no to czyli mamy to samo co wcześniej. Oczywiście znowu jedziemy zdobyć kierowcę, który pomoże nam
Hey, Oscar. Your route is set to the area where you'll be able to find the drivatar.
festiwal, prawda?
In four hundred meters, turn left.
O co to było? Czy to była przycinka? Na trzydziestu F P S-ach.
Turn left.
No ale dobra, jest to możliwe, ponieważ nie posiadam i siódemki.
In two hundred meters, keep right.
O, czym się zmieniała kamera?
Right.
O, tym. Chcę wam pokazać ze środka to Centenario, bo później może nie być okazji, żeby wam je pokazać.
This is your boy Scott Tyler, and I am here to tell you that Horizon has landed in Australia.
Posiadam i piątkę, więc po prostu nie zawsze mi wygeneruje świat odpowiednio szybko.
Speaking of landings, did anyone else just see that? Oh, you know, just an army helicopter racing a buggy through the forest with a Jeep swinging underneath it. No big deal here at Horizon.
Ale widzicie, że pięknie wygląda gra i działa.
You know what? I got a good feeling about Australia already. And hey, speaking of good feelings,
Więc ja nie narzekam, ja się jeszcze ekscytuję. Co mógłbym wam powiedzieć? Powiem wam jeszcze, co wchodzi w skład wersji Ultimate. Na pewno mamy pakiet V I P, czyli dostajemy dwa razy więcej expa za wheelspiny.
Dostajemy jakiś tam znaczek wyróżniający nas wśród innych graczy.
four hundred meters, turn left.
No, oczywiście. Kamikaze, jeżeli wyjedzie, no to będę miał.
There they are.
<laughs>
Challenge them to a head-to-head.
Oczywiście. Kamikaze. <laughs> Kto nie oglądał demo, to teraz wytłumaczę.
At the roundabout, take the second exit.
Jest to gościu, który nagrywa na YouTube.
In four hundred meters, bear right.
Obecnie ma około dziesięć tysięcy subskrypcji. Zajmuje się driftem.
Keep right. In four hundred meters, bear left.
Trafiłem do niego dzięki Jodziemu. No i gościu sobie pogrywał Forzę i kazał zapraszać siebie do znajomych.
Keep left.
Ja tam miał chyba jeszcze trzy tysiące widzów. No to mówię, co mi tam, zaproszę go na tym streamie. No i zaakceptował. No i takim oto sposobem mam kamikaze w znajomych. Więc jak kiedyś może dojdę do odpowiedniego levela, levelu, to sobie z nim popykam. Patrzcie, jak ładnie to wygląda nawet w lusterku wstecznym. Dzięki temu mogę go blokować. Oh shit.
All right, nice work.
No.
Let's get them signed up to your lineup. The more successful drivers you get to join your lineup, the more fans will attract to the festival.
Yeah. Jezu.
I'll let you know next time we've identified a potential lineup recruit.
Przecież on już odwalił połowę roboty na tym festiwalu.
In two hundred meters, keep left.
Super, kolejne osiągnięcie.
Keep left.
Co dostajemy jeszcze w Ultimate? Dostajemy sezon passa, który ma w sobie sześć dodatków. W każdym jest chyba po sześć samochodów. No to nieźle. W V I P jeszcze są dodatkowe siedem samochodów, więc jeszcze siedem samochodów dodatkowych do tej gry dochodzi. I chyba... I jeszcze pakiet All Stars. To jest taki pakiet, który dostawało się przedpremierowo, ale można go było kupić właśnie w wersji Ultimate. Czy ja na pewno dobrą wersję odpaliłem?
Okay, boss. To really start bringing in the fans and scouting drivers, we need to get you racing. For that, you'll need your car.
Czy ja na pewno odpaliłem? Nie, to, to jest, to jest trójka, to nie jest demo. Hmm. No, najbardziej cudnie to mi się jeździło Fordem. Więc y, bierzemy Forda.
Mustang, nice. Biggest engine by cubic centimeter wins. You'd be surprised how often that strategy works.
Uwielbiam. Wiem, B M W też, B M W też było dobre, ale Fordem mi się jeździło przyjemniej.
I serio, ja mam takie uczucie, że ja chyba przechodzę demo, <laughs> bo jest identycznie to samo.
How about a vanity plate?
Dobra, jak to się robiło?
Sum up your personality in eight characters or less?
Dar... Darek. Darek. Nie da. <laughs> Faktycznie bym zrobił tak. Z H. <laughs> Faktycznie bym napisał to Darek. Trochę się pogubiłem, bo nie pamiętałem, jak tam miałem zrobić. Uuu, można sobie zmienić. To my poprosimy w takim razie to z niebieskim, bo to z niebieskim jest ładne. No co tak wibrzysz? Pad, spokojnie. Chociaż nie, bo gdyby to było demo, to by już mi przypomniało po tamtym wyścigu, że przechodzę demo.
This Horizon Festival is going to be big, bigger than ever before.
<laughs> Jestem idiotą.
We're going to need to expand our festival site. But to do that, we need fans. And to bring in fans, we need you out there, running races and performing P R stunts. Our festival scouts have been hard at work mapping points of interest with these markers. Set a route to a marker and let's see what we can find.
O, widzicie? Tutaj te trzy trasy, które mamy, już je znamy. Halo. Ja już, ja już je prze-, przechodziłem.
I'm working on signing a whole range of music labels and artists. But it's your call, boss. Who will it be?
Biorę Puls
Pulse it is. I'll get the deal signed.
i Base Arena.
Who's next?
Ready for you.
Horizon Base Arena.
I'm waiting for your love, love, love.
Consider them signed. B P M are as good as R P M, right?
<laughs> Uuu, ależ to ładnie wygląda. Dobra. Jedziemy. Aaaa! Orgazm dla moich y, zmysłów automaniackich. Coś cudownego.
What a conspicuously nice spot for a race route. Just drive up to the marker to start.
Wiecie, co mnie zastanawia? Jestem bardzo ciekawy,
All right, people want to see you racing. So let's start things off with a single race exhibition.
czy do Forzy wyjdzie dodatek Fast and Furious. Bo do dwójki, kiedy była premiera siódmej części, wyszedł. Ale czy do trójki wyjdzie? Szczerze mówiąc, naprawdę jestem ciekawy.
Dobra, come on. Trzeba się skupić, trzeba wygrać. Teraz to już nie ma samochodów, które są jakieś słabe. Teraz jeszcze przeciwnicy są szybsi. Dasz more power! Come on, come on, come on, come on, come on. Pięknie. Dajesz, Mustang, wierzę w ciebie. Szczególnie, że znasz tą trasę na pamięć. Przejechałeś już ją sześć razy. Znaczy teraz szósty raz jedziesz. Ale naprawdę to, to było fajne. Gdyby wprowadzili dodatek Fast and Furious, tak jak w drugiej części, on był za darmo. Można było sobie pojeździć, tam były dodatkowe zadania. Znaczy to był w ogóle osobny dodatek. Ale do Forza Horizon dwa był też pakiet samochodów, który wprowadzał tylko i wyłącznie samochody z tego filmu, prawda? Więc według mnie to by było spoko, gdyby coś takiego wprowadzili. Na pewno umiliłoby mi to jazdę. No i mógłbym mieć stuningowanego Chargera. To jest chyba najbardziej charakterystyczne auto z tej sagi filmów. O ty. To mi się nie podoba. Chyba tego nie wygramy. Ajajaj. No cóż. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie? Nie wiem, czy to tak miało wyglądać, ale potrzebuję wyzwania, dlatego jeżdżę na poziomie takim trudności, a nie innym. No cóż, no.
Boss, we're very nearly at fan capacity. Just a few more and I can roll out the next stage of festival plans. Get you some new toys to play with.
Tak. No i wiecie, nie jest bardzo istotne, czy wygracie.
Hey, Oscar. I'm your automated natural navigation assistant.
Super. Bo jak wygracie, to po prostu macie więcej fanów i więcej kasy.
You can call me Anna. I've been given an upgrade by the Horizon Tech team back in Cambridge.
Ale to na spokojnie można uzbierać, nie?
I'm going to suggest things for you to do and help you find your way around Australia.
Ja mam taki cel, że jak już skończę fabułę, to chcę przejść wszystkie wyścigi na sto procent.
For now, would you like me to set you a route to the next activity?
Tak. Eh.
Great. If you need me again, just press the Anna button.
Musiałem to zrobić nosem, bo lewą rękę mam zajętą, sprawdzałem po prostu coś na telefonie.
Turn left.
Jezu.
Oh, Yes, here's your boy Scott Tyler right here on Base Arena.
Oczywiście mamy skok.
Just checking out our plans for world domination horizon.
Wszyscy, wszyscy wiedzą, co tam będzie.
America, check. Europa, check.
Check.
Australia, check.
Check.
Our festival has landed with our brand new site at Byron Bay. This is where it all starts, people. So get down here and join the conspiracy.
This is a danger sign. These are hazardous locations our scouts have identified and cordoned off for your safety.
To, co mówił właśnie D J radiowy, że Ameryka check, Europa check i teraz Australia check, może nam sugerować, że następna część Forzy może
Or so you can easily find the best and craziest stunt jumps in the country. Whichever you prefer.
You have arrived at your destination.
być jeszcze gdzie indziej. Nie wiem dlaczego, ale ja bym obstawiał Azję.
Still alive, boss? Excellent. They love that one. I'll tell the scouts to find more. Meanwhile, I'm about to go and have a very lively phone call with our insurance company.
Nie wiem w sumie czemu, ale jakoś tak. Bo Ameryka Południowa jest urokliwa, no ale czy jest to dobre miejsce, gdzie można zorganizować festiwal?
Hey, Oscar. This is a circuit race. All asphalt route, specified number of laps. Sound simple enough?
Afryka, Afryka dzika, no. W sumie nie byłby głupi na przykład w Afryce. Mamy na przykład Emiraty Arabskie. Jakby to fajnie zrobili. Pustynia. Jakieś tam wielkie połacie terenu. Ale tutaj też mamy duże połacie terenu. Już w Australii. A Japonia można by było ładnie zrobić te miasta, które są ciasne.
Exhibitions are big with the fans. So are skill chains.
Uliczki.
Remember, they don't just want you to win. They want you to do it in style, too.
A tak to było. Myślę, że to było spoko. Tak w Azji właśnie Japonia, Tokio i tak dalej. Ciasne uliczki, wozy do driftów. Szczególnie, że w tej części wszystkie tuningowe y, sprawy i tak dalej naprawdę wyszły. Myślę, że na spokojnie przyjęłyby się w czwartej odsłonie części. Chociaż ja i tak dalej liczę na y, remake. Dobrze mówię tak? Remake pierwszej części na P C ta. Albo chociaż na nową generację konsol. Nie mam konsoli, ale mógłbym przynajmniej oglądać. Szczególnie, że jedynkę uwielbiam. Za fabułę. Nie było tam wielu aut, ale gra się tak przyjemnie przechodziło, że ją przechodziłem sześć razy. I dalej ją mile wspominam. I mimo, że nie mam już Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to pudełko z grą dalej posiadam, prawda? Więc to jest coś cudownego. Całą resztę gier sprzedałem, a Forza Horizon jeden została. Come on. Znowu muszę tego Vipera gonić.
Dobra, to jest, to jest moja, moja szansa, żeby wyprzedzić. Jak już go wyprzedzę, to wtedy mogę pieprzyć. Jest, dobra. Czyli teraz już mogę pieprzyć od rzeczy, o jakichś stekach, sushi i tak dalej. I no teraz ja, ja się nabijam z tego, co po prostu mówiłem w Forza Horizon Demo, gdzie każde auto porównywałem do jedzenia albo do czegoś tam. To było z cyklu... Hmm, nie wiem, czym zapełnić materiał, to będę gadał od rzeczy, tak jak to teraz robię. Yeah. Co? Aha, jeszcze jedno okrążenie. W takim deszczu. Ale pięknie auto wygląda, musicie przyznać. Według mnie dużo lepiej to wygląda niż w Forzie Horizon trzy Demo. Oczywiście wiadomo, demo ma jakieś swoje ograniczenia, nie ma tylu ustawień graficznych i tak dalej. Ale i tak było ładne. I według mnie w demo można spędzić na spokojnie dwie godziny. A jeżeli ktoś chce wypróbować wszystkie auta, to nawet pięć. Pojeździć sobie po mapie i tak dalej, tak jak ja to zrobiłem. Oh shit. Bo demo jest po prostu dość przystępne, jest przyjemne, nie? No i przede wszystkim można wypróbować, czy w ogóle Forza pójdzie, pójdzie komuś na komputerze. Komputer to jedno, internet to drugie. Co do tego drugiego, to, to tak średnio.
Chalk it up, boss. That's a win. Plenty more to come, I hope.
Bo o ile demo pobrałem dziesięć godzin, to Forza Horizon trzy, która ma prawie sześćdziesiąt gigabajtów, no cóż, pobierałem dwadzieścia osiem.
Wheel spins offer big credit and car prizes.
Uuu, wheel spin.
You can even win limited Horizon Edition cars.
A ja mam V I P-a, więc będę miał dwa razy więcej kredytów. Ale i tak pięćdziesiąt, widzicie. V I P. Ferrari było do zdobycia, no ale się nie udało.
Hey, Oscar. I've just been down to the Byron Bay site. You can barely move. People are everywhere. I think the time has come. Meet me there when you're ready to start the expansion.
No dobra, no to jedziemy tam.
Get down here, boss. We're bursting at the seams.
Ale zanim rozbuduję miasteczko, to skończę w tym miejscu po prostu pierwszy odcineczek. Fajnie, że oglądaliście drugi raz to samo, jeżeli jeszcze oglądacie. Dobra, kończę. Po prostu trzymajcie się i cześć.